Szanowny panie Patryku,
Że niech pan znowuż nie wciska mi swoich teorii.
Wydaje mi się, że...
Łapiesz za język, jak nie wiem.
O czym pan mówi w ogóle, proszę pana? Niech pan Bońka spyta.
pan źle pracował, pan zrobił złe wywiady, pan jest do kitu, pan jest do zmiany.
To ty jesteś asem wywiadu, tak?
Tak.
To powiem ci szczerze, mnie to śmieszy.
Witam Państwa, Patryk Mirosławski. Jesteśmy w winiarni La Bodega na Nowym Świecie w Warszawie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Mariusz Czerkawski. Dzień dobry.
Witam, Witam. Bez wina, wyjątkowo.
Tak, nie możemy. Za wcześnie jeszcze jest, chociaż puszczamy to o dwudziestej.
Znaczy ja mogę, <laughs> Ale, ale wolę wodę.
ale jasno. Jasno, jasno na dworze to wygląda, jakbyśmy rozmawiali o godzinie trzynastej, jest dwudziesta, nie dasz wiary.
nie, Nie ma, nie ma tych przepisów, tak, że do trzynastej alkohol się nie sprzedaje, tak spokojnie można.
No nie ma, nie ma, jakieś tak było.
Czasy się zmieniły.
To prawda. Nazywasz siebie szczęśliwym emerytem.
No.
Rzeczywiście jest tak fajnie na emeryturze?
Eee, wiesz co, jak się dopnie swego, jak to tak można powiedzieć nieskromnie, i, i zrobi się to, co się mogło zrobić i, i wiadomo, że sport jest jak gdyby <laughs> wiekowo ograniczony, przynajmniej ten, który ja uprawiałem e, zawodowo, także no jasne, że mam kolegów, co jeszcze mają po czterdzieści jeden i, i, i dalej jeżdżą na łyżwach i dalej grają, ale to są naprawdę wyjątki i, i no po prostu przyszedł ten czas, że karierę trzeba zakończyć, a, a to, że znalazłem sobie sposób na życie już po zakończeniu zawodowej kariery i znalazłem drugi sport, w którym się mogę realizować, jakim jest golf na przykład, yy, który można uprawiać dużo, dużo yy, dłużej.
Spodziewałeś się, że to zakończenie kariery w twoim przypadku będzie takie trudne? No bo i w książce swojej opisujesz, i to szeroko było opisywane, ta konferencja w Championsie, kiedy tę karierę kończyłeś i gdzieś tam też się popłakałeś przy okazji.
Oczywiście, bo to jest zamknięcie pewnego rozdziału, który, który był dla ciebie bardzo ważny. To jest, to jest coś, czym wiesz, że, że nadchodzi, że nadchodzi ten czas odejścia, wiesz, że e, nie da się, nie da się pewnych rzeczy przeskoczyć. Mówię tutaj o, o, o długości grania, o jakości grania, o, o tym, jak twoje ciało na to reaguje, jak jesteś dalej zmotywowany mentalnie, co jest przecież bardzo ważne u sportowców. Także wiedziałem, że ten dzień nadchodzi i myślałem o nich, o nim nawet kil-, kilka lat, bo już od dwóch lat praktycznie się przygotowywałem. Ta Szwajcaria trochę tak była na, na sam koniec.
Mówisz o reprezentacji Polski, o tym, że z tą reprezentacją nie udało się za wiele zdobyć. Czy to było tak, że ty przyjeżdżałeś ze Stanów Zjednoczonych, e, czy też z ligi N H L do Polski i wiedziałeś, że jesteś dużo lepszy od tych chłopaków, którzy grają w reprezentacji Polski i tak naprawdę to, to wy nie jesteście równorzędnym zespołem.
No, nie, nie, nie do końca myślisz w tych kategoriach wtedy, bo, bo przyjeżdżasz i wiesz, że jesteś liderem, wiesz, że na ciebie liczą, ale jako drużyna musisz mieć wsparcie i, i, i nawet jak czasami to wsparcie jest, a ty znowu nie, nie produkujesz, czy, czy nie robisz tego, co, na co cię stać, co powinieneś, co do ciebie należy, to też nie do końca może być dobry wynik, ale nie ukrywajmy, no, my, my nie, zdoby, nie zdobyliśmy medalu Mistrzostw Świata czy Igrzysk Olimpijskich w całej naszej historii sportu hokeja na lodzie, także to nie jest tak, że, że medale były i nagle się skończyły <laughs> i teraz znowu wróciły.
Mhm.
No po prostu e, to jest taki sport, który jest bardzo trudny, bardzo trudny technicznie. Um, i, i
A porównałbyś siebie, może to jest na wyrost, do Ryana Giggsa, który gdzieś tam w swojej klubowej przygodzie osiągał wielkie sukcesy. Pewnie większe niż ty w hokeju mimo wszystko, ale z reprezentacją nie mógł nic osiągnąć, bo ta reprezentacja po prostu była za słaba.
nie do końca myślałem w tej kategorii. Oczywiście, że gdybym się znalazł w reprezentacji Szwecji, czy, czy w reprezentacji na przykład Czech, czy Słowacji, potencjał czy możliwości byłyby inne, ale ja cieszyłem się, że mogę reprezentować nasz kraj i nigdy nie myślałem o zmianie obywatelstwa, mimo wszystko, że mieszkałem przez kilka lat w Szwecji i mogłem to zrobić. Um, dlatego wiedziałem, na co nas stać, walczyliśmy o inne cele, albo o, o granie w elicie, albo o to, żeby, żeby zaawansować do igrzysk, do, na Igrzyska Olimpijskie. Oczywiście mi się udało w dziewięćdziesiątym drugim być na Igrzyskach Olimpijskich we Francji, udało mi się grać i w elicie kilka razy, udało mi się wywalczyć awans kilka razy do, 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 do elity światowej, czyli tej, tej ścisłej czołówki ho, ho, hokejowych drużyn. Także oczywiście, że zdobyłem Puchar Europy z, z drużyną ze Sztokholmu, także e, nie porównywałem się do nikogo raczej. Po prostu wywodzę skąd się wywodzę, jestem z tego dumny. Zawsze chciałem walczyć z orłem na piersi, i, a takie, że były cele i takie możliwości, no, no takie jest, takie jest, takie jest życie.
Książkę wydałeś. Nie wiem, napisałeś to chyba złe słowo, dyktowałeś, tak?
To, to oczywiście jest owoc kilkudziesięciu godzin spotkań z, z Wojtkiem Zawiołą, który, który rozumie hokej, zna się na hokeju i był, był kilka dni w Szwajcarii, obserwował ligę szwajcarską i, i, i był na Mistrzostwach Świata w Katowicach, skąd się tak naprawdę poznaliśmy kilkanaście lat temu. Obserwuję polską ligę hokejową i, i rzeczywiście było, było wiele rozmów, później oczywiście czytanie tych tekstów, zmienianie troszeczkę, dodawanie, odejmowanie paru, paru rzeczy, redakcja z, Z doborem zdjęć, z, z, z tym wszystkim, co się działo, także współpraca z wydawnictwem, która się bardzo, bardzo fajnie nawiązywała. Także było sporo, sporo pracy, ale cieszę się, że, że powstała i, i cieszę się, że też w takim, w takim momencie, gdzie, gdzie naprawdę dużo miałem zapytań od młodych ludzi, od, od, od rodziców, jak to jest w hokeju, jak to się dzieje.
No właśnie, bo po co ty tę książkę w ogóle napisałeś? Po co, po co czterdziestoletni facet wydaje książkę?
To jest, to jest, to jest, to jest e, e, z tego też względu, że chciałem trochę, znaczy to, że pracuję nad tym, żeby popularyzować naszą dyscyplinę i, i, i robimy dużo, dużo rzeczy z dziećmi i, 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 i z hokejem seniorskim. Znaczy cieszę się, że zaczyna się sporo dziać i rozmawiamy trochę o K H L i rozmawiamy o Centralnej Lidze Europejskiej i, i rozmawiamy o reprezentacji, gdzie mamy, gdzie mamy świetnych trenerów, o przyszłości naszej dyscypliny. Chcemy, żeby pracujemy nad strategią, nad produktem z Polskim Związkiem Hokeja na Lodzie. Rzeczywiście mamy sporo przeszkód, nie mamy niestety wielkich sukcesów w seniorach. Juniorzy na szczęście awansowali do, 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 do lepszej grupy hokejowej światowej. To cieszy, a z drugiej strony wywodzę się z Tychów, gdzie hokej jest bardzo, bardzo popularny. Miałem wiele, wiele zapytań, wiele listów z, z, z jakimiś poradami, z pytaniami, jak to było, jak to, jak to jest być w N H L, jak to jest, żeby się tam dostać, jak to jest, że, że w ogóle mi się udało.
Dlaczego my nie potrafimy grać w hokeja? My Polacy.
Jest to związane chyba z jakością trenerów, z, z, z podejściem do tego sportu w sensie możliwości. Mówię o jakości trenerów, bo, bo nie potrafimy się lepszy, uczyć od najlepszych. Tak? No bo najlepsi kto jest najlepsi? No wiadomo, że Kanadyjczycy, Amerykanie, Rosjanie, e, Szwedzi. E, Czesi oczywiście też są nieźli, ale ci Czesi, którzy zarabiają, które, trenerzy, którzy zarabiają kolosalne pieniądze w innych e, krajach, no nie, nie przyjeżdżają do Polski, żeby nas uczyć, tak? I, e, i to jest trochę tak, że, że jest na tyle trudny sport e, i nie tylko to jest indywidualny, że jednej jednostce się udaje e, i nagle mamy Małysza, tak, czy, czy Justynę Kowalczyk, e, tylko że tu potrzeba e, e, wielu, żeby, żeby być jako drużyna si- silnym.
Mhm. A dlaczego tobie się udało?
E,
Z czego to wynika? Że wyjechałeś z miasta gdzieś na południu Polski i nagle zrobiłeś wielką karierę, a setki chłopaków nie.
Trudno powiedzieć, może wielu nie wierzyło w swoje umiejętności, z drugiej strony może wielu było trochę bardziej leniwych niż ja, może wielu e, uważało, że wystarcza im to, co, to, co, co mają, grając na przykład na, na ligowym poziomie, e, Zadowalają się tym, co jest.
Mhm.
Ci, co może nie do końca się zadowalają i chcą jeszcze więcej, coś może im brakuje, no bo widocznie coś musi brakować czasami, żeby, że, że, że nie mamy jeszcze następnych jakichś takich wielkich karier wywodzących się i, właśnie z Polski. I tutaj nie mówię o Wojtku Wolskim czy Majku Komisarku, bo, bo oni zostali wytrenowani w Kanadzie czy w Stanach Zjednoczonych, ale mówię właśnie o chłopakach, którzy są wytrenowani w Polsce i, i, i chcieliby może spróbować swoich sił. Ja mam nadzieję, że jeszcze tacy zawodnicy się znajdą. Um, <laughs> a dlaczego tak wyszło? No, trudno mi powiedzieć. No. Eee, to, że, to, że nieźle grałem, no na pewno miało jakiś na to wpływ.
Mhm.
<laughs> A, a dlaczego nieźle grałem?
Pewnie tak. Pewnie tak.
No, może taki się...
Nie, jak zaczniesz opowiadać, dlaczego dobrze grałeś, to będzie drugi program, podejrzewam. Mówimy o hokeju w Polsce, ale ten hokej w Polsce w ogóle nie jest popularny, ja mam wrażenie. Wprawdzie transmituje się ligę w T V P Sport, tam oglądalność podobno jest ujemna. Eee, nikt tego nie chce oglądać. To nie jest ciekawe dla widzów.
No, jeżeli, jeżeli, jeżeli tak generalnie myśli większość ludzi, to może nie. Znaczy ja nie spotkałem jeszcze osoby, która, która by mi powiedziała, że hokej jest nudny i że jest słaby.
Mhm.
W sensie oglądalności, jeżeli są na meczu, bo, bo hokej nie jest nudny. Znaczy, ja znam trzydzieści innych dyscyplin, które są nudniejsze od hokeja i które są oglądalne. Ale nie wiem, nie, jest, nie jesteśmy do tego przekonani. Nie wiem, może dlatego, że to jest trochę sport regionalny, bardziej południe Polski, może dlatego, że nie odnosimy, wydaje mi się przede wszystkim nie odnosimy sukcesów. Jakbyśmy zaczęli odnosić sukcesy, to zainteresowanie niesamowicie by wzrosło, bo, bo takie mam przeczucie, że jeżeli ten sport jest jednym z głównych sportów tak naprawdę na świecie, ja mam takie odczucie, może trochę subiektywne, zaliczam do tego oczywiście Formułę jeden, nie wiem, tenis, hokej, piłkę.
Mhm.
To są te sporty, które, które, które te, te liczące się kraje, jak Stany Zjednoczone, Kanada, nawet, nawet oczywiście skandynawskie, czy Rosja. W Rosji też jest przecież najpopularniejszy sport. Piłka oczywiście też, ale, ale są praktycznie na... Um, Szwajcaria rywalizuje z piłką tak naprawdę. Mimo wszystko, że mają wspaniałego skoczka, czy mają wspaniałych tenisistów, to jednak hokej, hokej jest chyba numerem dwa sport, sportem w Szwajcarii. To, to nie jest przypadek, że hokej może być interesujący. Dlaczego w naszym, w naszym wykonaniu jest interesujący?
Mhm.
No, nie gramy tak jak Szwajcarzy, nie gramy tak jak Szwedzi, nie gramy tak jak Kanadyjczycy. Ale ja dopóki, dopóki, dopóki jestem, dopóki się...
Ale nawet N H L się w Polsce nie ogląda. Ktoś powie ze względu na porę, ale N B A się ogląda, a N H L nie.
No, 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 no pewnie. No, no, znaczy du- dużo ludzi mówi, że nie widzi krążka. No jeżeli nie widzi krążka, to mamy problem, tak? W sensie, że, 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 że za szybko to wszystko idzie. Eee...
Co, mamy gorszy wzrok niż Amerykanie?
Nie wiem, no, inną kulturę, my lubimy coś innego. E, trudno mi powiedzieć, dlaczego, dlaczego e, hokej się nie ogląda w Polsce, bo, bo nie, nie dam ci na to odpowiedzi.
Ale ty komentowałeś z kolei, jak wyliczył tygodnik Kibica z Dariuszem Szpakowskim e, hokej, prawda?
E,
Całkiem niedawno.
tak, i uważam, że oglądalność była całkiem niezła, bo jednak Igrzyska Olimpijskie i hokej właśnie wtedy cieszy się jedną z największych oglądalności tak naprawdę w naszej telewizji.
To jest coś, co chciałbyś robić szerzej? Częściej? Komentowanie w telewizji?
Częściej może nie, znaczy nie chciałbym zostać zawodowym komentatorem i jeździć co dwa dni na jakiś mecz, no może nie przesadzajmy, to nie jest moim marzeniem, ale na pewno, na pewno jeżeli będą takie możliwości, hokej chciałbym komentować, jeszcze ten na najwyższym poziomie jak najbardziej, także e, lubię przeżywać te chwile, lubię być na żywo na stadionie. E, to, że on jest teraz trochę mało pokazywany przez T V P, co się wiąże z, z, z ich polityką finansową. E, niestety nie stać ich często na to, żeby wysyłać wozy transmisyjne na, na, na coś, co może jest mało oglądalne. No to już jak gdyby wchodzimy w, w, w inną fazę.
A my mamy dobrych komentatorów yy, hokeja w Polsce?
Jak gdyby. Kilku na pewno tak, ale nie mamy za wielu fachowców tak naprawdę, tak?
No ja, ja to znam Przemysława Pełkę, który jest świetny moim zdaniem.
Jasne, jasne.
Stanisław Snopek i Dariusz Szpakowski.
Tak, ja uważam, że Mateusz Borek byłby całkiem niezły, ale oczywiście Polsat nie ma nic wspólnego z, z hokejem za bardzo.
Kiedyś miał.
Kiedyś miał, um, ale miał Mistrzostwa Świata, grupy A, gdzie nie do końca e, wszyscy, wszyscy to aż tak bardzo przeżywali. Um, ja, ja uważam, że tak, ja z nim często rozmawiam i on naprawdę dużo wie o hokeju, zna wiele nazwisk, zna realia.
Myślisz, że Borek mógłby to skomentować?
Często to jednak trzeba zrobić taki show wokół tego wszystkiego, bo
A Szpakowski daje radę? Tylko pytam serio, bo wiem, że z nim komentujesz.
Darek, tak, tak, bardzo dobrze daje radę sobie, tylko że on też bardzo rzadko to robi, tak? No bo teraz planujemy, T V P będzie pokazywała Mistrzostwa Świata grupy A, no oczywiście naszej grupy też, ale, ale już z Darkiem Szpakowskim planujemy wyjazd właśnie do Szwecji na Mistrzostwa Świata i, i, i tam na pewno półfinały czy finały będziemy komentować razem, także już e, wiem, że e, żyję tym trochę i, i, i też, też ja bardziej od fachowej strony tego, kogo ten hokej gdzieś tam od podszewki interesuje, on bardziej od tej, od tej takiej otoczki komentatorskiej i, i tego, tego wspaniałego przekazywania różnych emocji i, i, i sytuacji.
Mhm.
Także wydaje mi się, że team może być udany, bo, bo, bo ludzie, ludzie lubią słuchać, jeżeli ktoś w miarę mówi e, czytelnie. E, Często staram się opowiadać o hokeju trochę tak, jakby, jakby ktoś się nie znał do końca na tym i, i to chyba też pomaga, bo ci, co się znają, nie do końca zawsze są też zainteresowani komentarzem jakimś, ale, ale ci, co, ci, co czasami włączą po raz pierwszy ten telewizor, nie chciałbym, żeby już to był ostatni raz, który, który, kiedy oglądają ten, ten przekaz.
Mhm. Mhm.
Partnerem programu jest portal weszło kropka com.
Jak to jest yy, z tymi słynnymi bójkami w N H L? To jest coś, co musi być, żeby show było większe? Czy naprawdę niektórzy z zawodników uważają, że w taki sposób mogą, nie wiem, wywrzeć jakąś presję na przeciwniku i, i wygrać mecz?
E, wszystkiego po trochu, e, bo e, to jest trochę tak, jak teraz znowu będę mówił do ludzi, którzy też może nigdy nie oglądali hokeja. I to jest może trochę tak, jak idziesz do, do baru e, z kolegami i nagle ktoś cię zaczepia i, i masz takiego przyjaciela w swojej grupie, że, że zrobi dla ciebie wszystko, tak?
Mhm.
Zacznie się bić z tym przeciwnikiem, zacznie cię bronić, zrobi coś takiego, żeby w, w tobie obudzić e, te emocje, które, które są. I, e, i tak jest mniej więcej w hokeju. Jeżeli często do bójek dochodzi wtedy, kiedy, kiedy na przykład przegrywa się jakiś mecz albo, albo, um, albo ktoś został bardziej ostro albo nie fair zaatakowany na przykład z gwiazd danej drużyny.
Mhm.
E, każda drużyna ma kilku takich zawodników, którzy, którzy rzuca, zrzucają rękawice i po prostu, i po prostu wymierzają sprawiedliwość, trochę tak jak to było w średniowieczu, że wzywam cię na pojedynek e, i się bijemy, czyli to wygląda jak ustawka trochę, tak? No bo zrzucam rękawice, ty zrzucasz rękawice i się bijemy. Każdy chce wygrać tą bójkę, czyli tu, tu widać, że oni się dogadali, że się biją. Tak, dogadali się, bo ja nie mogę cię bić, jak ty o tym nie wiesz, tak? Ja nie mogę się rzucić od tyłu na ciebie albo, albo uderzyć cię wtedy, kiedy ty nie jesteś przygotowany i trzymasz kij w rękach.
Mhm.
Nie, wtedy masz karę, wyrzucenie, jesteś z meczu, jesteś zawieszony.
Ale ty nie byłeś takim typem, prawda? Ty często nie brałeś udziału w takich akcjach.
Nie, ja nie byłem typem do bicia, bo ja byłem typem od strzelania bramek i od, od, od grania ofensy, ofensywnym. Tak samo takim typem nie był Fiodorow, Jaromir Jagr, Paweł Bure, Mario Lemieux, Wayne Gretzky i inni, których mogę wymieniać w, w dziesiątkach.
A Oliwa?
A Krzysiu Oliwa właśnie był tym typem, który, którego potrzebowaliśmy jako typem, w sensie zawodnik, e, e, którego potrzebowaliśmy w drużynie. Znaczy ja z nim nie grałem wtedy, ale
Bo wiesz co, bo ja słyszę, bo ja słyszę opinię, że on był tylko od bicia, a o niczego więcej.
no ale słuchaj, jakby nie, nie jeździł bardzo dobrze na łyżwach, jakby nie, nie, nie posługiwał się nieźle kijem, jakby e, nie miał e, tego zmysłu do wypełniania zadań taktycznych przez trenera. No wiesz, nie, nie rozegrałby ponad czterystu spotkań w lidze N H L. To nie jest, to nie jest przypadek.
Mhm.
Rozegrałby wtedy czterdzieści, trzydzieści, kilka razy by się pobił i na tym by się skończyła jego kariera.
Ale robił wielkie show i tego nikt mu nie zabierze, prawda?
Właśnie. I, i na tym polega, i na tym polega hokej. Nie do końca właśnie w Polsce rozumiemy, na czym to polega. To polega na, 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 na zbudowaniu drużyny dwudziestu kilku zawodników. Oczywiście dwudziestu tylko gra.
Znaczy wpisanych jest do składu, może grać i, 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 i dwunastu, tak? Może grać dziesięciu, dwie piątki, jeden bramkarz, a reszta będzie siedzieć na ławce kar, na ławce rezerwowych. Ale, ale w składzie jest dwudziestu zawodników i, i oni tworzą tą drużynę i każdy wnosi coś innego do tej drużyny i na tym to polega, że, że, że się wypełniamy nawzajem i, i właśnie takich zawodników w N H L potrzeba.
Mhm.
I tacy zawodnicy też są w K H L. W K H L jest dozwolone są bójki. No ale niestety w Międzynarodowej Federacji Hokeja nie, nie są dozwolone bójki, znaczy one się mogą przydarzyć, ale, ale są wtedy o wiele bardziej karane. Zawodnicy są zawieszani. W N H L jak się pobijesz, ja się umówię z tobą na, na, na bójkę na lodzie i się bijemy, dostajemy po pięć minut kary, nawet nie osłabiamy drużynę, sami od, od, odsiadujemy tą karę po pięć minut, zawodnicy grają dalej pięć na pięciu i w pewnym momencie jak się skończy te pięć minut, jak jest przerwa w grze, to my z powrotem wracamy do drużyny, także zupełnie inne przepisy.
Masz z Oliwą kontakt do dzisiaj? Czy z nim kontaktuje się już tylko policja ze strony polskiej?
Tak. Nie, znaczy mamy rzeczy oczywiście, no bo jest ze względu na, na to, że, że, że siedzi cały czas e, za granicą, także, e, także no mamy rzeczy, ale, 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 ale jest, e, jesteśmy, jesteśmy kumplami.
Jesteście przyjaciółmi?
Przyjaciółmi też, bo jeżeli ktoś jest w potrzebie i, i, i coś byśmy naprawdę mm, potrzebowali od siebie, e, to zawsze dla siebie jesteśmy, ale, ale z drugiej strony no nie, nie jeździmy razem na wczasy, nie spotykamy się co drugi dzień na lunchach.
Nie, no, pytam się, bo wy jesteście innymi typami zupełnie, mam wrażenie, prawda? Ty mówisz, kobiety mnie zmieniły, a on w relacjach z kobietami to różnie wypadał, z tego co wiem.
Tak, znaczy no... E, znaczy, <laughs> przebywanie codzienne i chodzenie na imprezy na przykład, albo, albo e, no, no nie pójdziemy na spacer do piaskownicy, tak, z moim dzieciakiem, bo, no bo jakby po godzinie czy po dwóch Krzysiek mi powie, słuchaj stary, ale <laughs> już mi się tu nie chce siedzieć. No. Z drugiej strony jak pójdziemy do lokalu, no to się może okazać, że, że będzie jakaś wszczęta bójka i nie do końca może ja bym chciał w niej, w niej uczestniczyć. Także oczywiście, że mamy odmienne jakby myślenie i, i temperament, i zachowanie, ale generalnie jesteśmy przyjaciółmi, tak. No. Dla mnie przyjaciele nie muszą przebywać ze sobą codziennie dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale wiemy, że w razie czego możemy na siebie liczyć.
Mhm. Co robisz teraz? Oprócz tego, że czasem jakąś książkę wydasz, jakąś nagrodę dostaniesz.
Oprócz tego, że się spotykam, spotykam z wami, no e,
Tak, oprócz tego, że się z nami czasem spotykasz. I oprócz tego, że grasz w golfa.
słuchaj, no właśnie chcę zastanowić, bo dosyć sporo różnych rzeczy. E, przede wszystkim teraz e, mamy zimę i, i, i jest sezon hokejowy, także sporo, sporo, sporo jeżdżę, sporo spotykam się w, w, w szkołach, bywam na lodowiskach. E, marzec będzie dosyć bardzo zajęty, bo, bo będziemy kończyć już tą akcję Białych, Białych Orlików e, przy, przy, przy wielkiej pomocy Ministerstwa Sportu też, gdzie razem tą akcję prowadzimy. Mamy, mamy około dwudziestu pięciu drużyn, które, które szkolimy. Mieliśmy szkolenia stu animatorów kilka miesięcy temu Na lodowisku w Tychach. Także oni są jak gdyby w terenie, działają. Ja oczywiście będę jeździł do, do ośmiu województw i doglądał te finały, czyli praca z młodzieżą. Później oczywiście chcemy...
Ale oprócz tego jakieś interesy masz, prawda, też?
Tak, ale to są, ale to są takie, które nie wymagają codziennego bycia przy, przy, w pracy czy, czy w biurze.
Biznesy.
Ehm, oczywiście sporo spędzam, na pewno sporo spędzam czasu z, z, z rodziną. To jest, to jest, to jest wielkim plusem. A z drugiej strony też powoli już zaczynam się szykować ze Zbyszkiem Bońkiem, z Jurkiem Dudkiem. Może Tomek Iwan do nas dołączy na największy turniej polonijny na Florydzie za, za półtorej miesiąca.
Mhm.
E, także znowu będziemy walczyć golfowo, bo, bo jednak to jest dalej naszą pasją.
Media siebie lubią, prawda? Bo mówisz, dzwonili do mnie w, w każdej edycji z Tańca z Gwiazdami.
<laughs> E, znaczy, tru, trudno powiedzieć, trudno, trudno, trudno powiedzieć, e, czy tylko dzwonią do tych, co lubią, czy akurat uważają, że, że z tego targetu, czy z danej, z danej branży, z danej, z danej branży, tak, ale dzwonili już na, w, w pierwszej edycji.
Miałeś być, miałeś być gwiazdą, a nie tancerzem, tak? No przy jedenastej edycji to już do wszystkich muszą dzwonić, ale...
E, no ale cóż, no, za każdym razem odmawiałem z różnych powodów, z różnych przyczyn. Większość tych, tego odmawiania było dlatego, że grałem zawodowo w hokeja i nie, i nie byłem w stanie wyrwać się na miesiąc, czy półtorej, czy na dwa, żeby być dostępny na, na, na uczenie się tańca, a, a, a później jak już skończyłem grać, tak naprawdę to ja nie czuję do tego jakiejś, jakiejś pasji i, i, i wyjątkowej chęci, żeby uczestniczyć akurat w takim, w takim programie.
Mhm. Znaczy wiesz, wiesz dlaczego o to pytam?
Eee, dlatego.
Bo to jest jakby temat yy, poboczny trochę, nieistotny. Tylko ciągle o tobie, o tobie piszą gazety, yy, gazety dla kobiet, jak ja je nazywam, dla, dla gospodyń domowych. Yy, wydajesz książkę, gdzieś ciebie jest pełno, a mówisz, tańczy z gwiazda-, z gwiazdami nie, a wiemy, że to jest dobra reklama dla ludzi, którzy
No tak, ale, ale
pracują swoim wizerunkiem w jakimś sensie.
jasne, ale, ale wiesz, no jakby pewne granice są, no nie do końca akurat chciałbym tańczyć na, na w butach na obcasie, w obcisłych jakichś spodniach i wiesz, i udawać się, e, i uczyć się kroków samby, tak, znaczy jakby, sorry, no. <laughs> Mogę jechać na fajną wycieczkę, mogę zagrać w golfa, mogę pójść na, do, do jakiegoś programu, gdzie mogę się troszeczkę porozmawiać i, i, i jakby wypowiedzieć na różne tematy, ale, ale gdzieś są jakieś chyba, czu, czujesz pewne, pewne, pewne granice i pewne...
A, aha. A jak się czułeś w programie, w programie, tylko wiesz co, nie pamiętam tytułu, przepraszam, e, gdzie tam ludzie sprzedawali swoje pomysły na biznes.
Nie ma sprawy. Kapitalny pomysł, tak, tak. No wiesz, to wtedy z jednym z jury, tak?
E, I ty tam byłeś jednym z jury, tak.
Członków.
I tam, wiesz co, ja parę razy to widziałem. Mm, niektórzy przychodzili i mieli problemy w ogóle chyba sami ze sobą, prawda? Były takie przypadki.
No tak, no nie, nie, nie do końca my robiliśmy selekcję. Zgłoszeń było kilkaset e, tych pomysłów e, na biznes i, e, i my dostawaliśmy, no, powiedzmy w każdym programie, nie wiem, chyba ośmiu czy, czy dziesięciu kandydatów, z których wybieraliśmy finalistę i później oczywiście był, był program finałowy.
Mhm.
No na pewno jest ciężko oceniać. Też mi się zdarza często, że przychodzą ludzie z pomysłami albo z pomysłami na biznes, z jakimiś inwestycjami.
A nie miałeś tak, że siedzisz, słuchasz tego i ci jest wstyd za nich?
Eee, ja wiem, czy wstyd, znaczy ja, Znaczy ja ich podziwiam czasami za tą odwagę. Znaczy ja, ja wielu, z wieloma pomysłami bym nie wyszedł, czy, czy wiele rzeczy w ten sposób bym nie przedstawiał. E, ale z drugiej strony też po wiele rzeczy bym nie poszedł, żeby prosić o, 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 jakieś, o jakieś wsparcie. Także no to, to zależy dużo od charakteru, to zależy dużo od, od tego, jaki człowiek ma pomysł na, na siebie, na życie. E, mam nadzieję, że wiele tych pomysłów udało się gdzieś tam tym ludziom zrealizować i znaleźli jakieś wsparcie.
Będzie następna książka?
E, na razie, na razie <laughs> jest jakiś projekt i propozycja z, z, z wydawnictwa G plus J książka, książki, i, i, ale nie o gotowaniu, to zostawimy kucharzom.
Ale nie o gotowaniu. Mhm. Ale coś więcej powiesz?
Jeżeli coś byłoby, to, to dalej związane ze sportem, z, z, z ruchem, zdrowym trybem życia, z fitnessem, gdzie, gdzie uważam, że dalej, że sport to zdrowie i trzeba to jak najbardziej propagować.
Mhm. Nie no, pytam o to dlatego, że karierę już opisałeś, no to nie wiem, co jeszcze mógłbyś.
Nie, nie, kariery już nie będę opisywał, to, to ci mogę zagwarantować.
No. Życie po życiu.
<laughs> Chyba że tak.
Tytuł. Życie po życiu. Życie na lodzie i życie po, po życiu. Kończymy. Dziękuję.
Dzięki również, miło.
Mariusz Czerkawski był moim i Państwa gościem.